Karnawał rozpoczęty. W tych wiadomościach zobaczycie, jak świętowano w Zielęcicach. Artyści z Ukrainy odwiedzili naszą gminę. Sprawdzimy jakość wody w naszych kranach. Zespół Góralska Chora zaskoczył mieszkańców Skarbimierza. Na koniec o planach inwestycyjnych na rok 2016. Dzień dobry. Nadszedł czas, by rozpocząć styczniowe wydanie wiadomości telewizji Skarbimierz. Serdecznie zapraszam. A styczeń niewątpliwie wiąże się z rozpoczęciem sezonu karnawałowego. Zorganizowana w Zielęcicach impreza dla najmłodszych otworzyła tegoroczny czas zabaw karnawałowych.
Kolorowo i wesoło było w Zielęcicach, gdzie odbyła się zabawa choinkowa, bo w czasie karnawału bawią się nie tylko dorośli, ale również dzieci.
Dzisiaj z dziećmi bawiliśmy się, głównie robiliśmy zabawy taneczne, była to czekolada, było to boogie-woogie, wojsko i popularne kaczuchy i makarena. Drugim blokiem zabaw były właśnie śnieżki, które są teraz hitem.
No jest całkiem spoko, impreza dla dzieci, zabawa i w ogóle. Tańczyliśmy makarennę, dużo dzieci przychodzi, wspieramy innych, no i jest w miarę zabawa, fajnie.
Bawiliśmy się razem z panią Olą i panią Justyną i jeszcze będziemy się bawić.
A jak Ci się podobała zabawa?
Bardzo fajna.
Dzieci się zaangażowały, przy tym jest dużo zabawy. Zawsze byliśmy tacy maleńcy, mali. No też chcemy, żeby coś się działo.
I działo się wiele, bo oprócz zabawy była też pomoc. W trakcie imprezy przeprowadzono licytację przedmiotów przekazanych od sponsorów dla sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Głównie zabawki, głównie gry planszowe, gry edukacyjne również, czyli nie takim prostym jakimś tam kierunku, żeby tylko się bawić, ale również edukować.
Udało nam się dzisiaj wylicytować dwie gry. Jedną, nie powiem sam, taką chciałem kupić wcześniej, więc przyda nam się. Są to gry planszowe. 10 gier w opakowaniu jeszcze nie wiem, nie patrzyłem i mata do tańczenia właśnie dla Laurki, jest to Monster High, podobno dziewczynki teraz za tym bardzo przepadają.
Wóz strażacki, mały będzie zadowolony.
W tym roku zebrane pieniądze zostaną przeznaczone na zakup urządzeń medycznych dla oddziałów pediatrycznych oraz dla zapewnienia godnej opieki medycznej seniorów. Mieszkańcy wykazali się dobroczynnością i czerpali wiele satysfakcji z tego, że mogli komuś pomóc.
Każda próba filantropii jest cenna w tym kraju.
A efekty są widoczne, ja to tak traktuję.
Wszyscy potrzebują pomocy i niektórzy więcej, niektórzy mniej. Niektórzy tę pomoc mogą udzielić, więc jak najbardziej musimy to robić. I to płynie chyba z naszego serca i jesteśmy ludźmi, wszyscy tacy sami na całym świecie i uważam, że powinniśmy się wspierać.
Zabawa choinkowa była okazją do wsparcia innych, ale również do integracji mieszkańców oraz miłego spędzenia czasu w gronie rodziny i znajomych.
Co roku możemy się spotkać, porozmawiać, razem się wspólnie pobawić.
Dzisiaj społeczności wiejskie chcą się spotykać razem i każda inicjatywa, w której można tutaj jednoczyć na wsi, i to jest pożądana.
Nie zabrakło też jasełek, Mikołaja, paczek dla dzieci i poczęstunku. To był dzień pełen wrażeń i świetnej zabawy. Odbył się w wesołej atmosferze wypełnionej uśmiechami dzieci.
W ostatnim czasie naszą gminę odwiedził zespół pieśni i tańca z Ukrainy. Mieliśmy okazję zobaczyć folklorystyczny występ młodych artystów zza wschodniej granicy. Zobaczcie naszą relację.
Żywiołowe tańce, barwne stroje i wyjątkowa muzyka. Tego nie zabrakło 16 stycznia na występach przygotowanych dla mieszkańców gminy Skarbimierz.
Mamy zespół młodzieżowy Czerwona Kalina taneczny, przepięknie występujący. Zespół taneczny z Brucz i solistów Filharmonii z Tarnopola.
Zarówno poprzez tańce, jak i śpiew zespół z Tarnopola mógł zarazić mieszkańców swoją pasją.
Żeby coś się działo, że mieszkańcy coś inną kulturę poznawali po prostu.
Jak to się stało, że pani tutaj przyszła? Bardzo proszę powiedzieć. W jakich okolicznościach?
W jakich okolicznościach? No w dziwnych, bo szłam na spacer z psem i usłyszałam śpiew. W związku z tym przypomniałam sobie, że były te, zaprowadziłam psa do domu i przyszłam. <laughs> Szybko, bo bardzo ciekawy koncert, bardzo mile tańczą i w ogóle śpiewają bardzo ładnie.
Występ gości z Ukrainy był szansą do poznania wschodniej kultury kresowej. Artyści tańcem udowadniają, że kultura nawet w trudnych czasach wzmacnia relacje społeczne.
Ta
nacja, która przeżyła dużo wielkich tragedii i wojen, wygrała i teraz jest Ukraina tylko dlatego, że oni byli zawsze razem. I te nasze tańce też pokazują to, że ukraińska kultura jest wzmacniająca dla naszego narodu i przekazująca też, że Ukraina żyje i będzie żyć jak wolna, niezależna Ukraina.
Dostojna żyti wilno i szczęśliwo.
Oni mają w tej chwili trudny czas oczywiście, ja natomiast patrzę na te aspekty kulturalne. Cieszę się, że możemy w jakiś sposób korzystać z ich doświadczeń.
Dzięki czemu widzowie mogli nie tylko słuchać i oglądać, ale także się uczyć.
Ukraińska w ogóle wschodnia piosenki, muzyka jest miękka, przyjemna, da się proszę do uszu. Chociaż ten, kto nie zna muzyki, Mało ma styczność, ale tak wchodzi do serca po prostu.
Прославити нашу націю, щоб показати культуру нашого українського народу не тільки в нас вдома, а й в вашій країні.
Jestem zadowolony, że publika polska bardzo ciepło i gorąco ich przyjmuje.
І дуже раді, що завжди теплі оплески щирі, що люди завжди на нас таку реакцію показують.
Te oklaski, te ciepłota serca, którą oni oddają, to dla nich bardzo wzruszające.
Нам дуже приємно це.
Oni będą jeszcze pracować, żeby przy powtórnym zaproszeniu jeszcze coś nowego przywieźć tu dla was.
Польща також дуже гарно нас завжди зустрічає, нам дуже приємно приїжджати сюди знову і знову. І ми будемо надалі працювати над цим.
Dlatego już dziś liczymy na ponowny przyjazd zespołu z Ukrainy w przyszłym roku.
Wraz z nowym rokiem nadchodzą dobre zmiany w naszej gminie. Mowa o inwestycji, która ma na celu usprawnić gospodarkę wodno-ściekową na terenie gminy Skarbimierz.
Chociaż to, że woda płynie z kranu, jest dla nas bardzo oczywiste, to osiągnięcie tego celu wcale nie jest proste.
Zwykły użytkownik naszej wody do picia nie wie po prostu, na czym to cała sprawa polega, ile to trzeba zachodu, ile to trzeba wyrzeczeń, jak dużo trzeba pracy włożyć i kosztów, koszty jakie trzeba ponieść, żeby faktycznie w naszych kranach ta woda w bardzo dobrej jakości wypłynęła i można było ją spożywać.
Woda w naszej gminie wydobywana jest z głębokości około 80 metrów pod powierzchnią gruntu. Później trafia do stacji uzdatniania.
Woda jest wstępnie napowietrzana, potem trafia na ciąg filtracyjny pierwszego stopnia, czyli odżelaziacze, i drugiego stopnia odmanganiacze. Później jest chlorowana i trafia na zbiornik wody czystej, gdzie jest rozprowadzana mieszkańcom naszej gminy.
Abyśmy mogli cieszyć się wodą bez ograniczeń, w ostatnim czasie konieczne były remonty.
We wrześniu ubiegłego roku podpisaliśmy umowę z firmą, która wygrała przetarg na prace związane właśnie z remontem tej stacji. I tak mniej więcej we wrześniu zaczęły się prace. Inwestycja jest praktycznie zakończona, zostały tylko prace takie typowo pielęgnacyjne. Chodziło w całej rzeczy o to, żeby poprawić jakość wody i poprawić jej ilość, ponieważ teren ma bardzo duże zapotrzebowanie na wodę i dlatego ilość jest tu akurat niepotrzebna. Poprzednio tu były całkowicie inne filtry. Myśmy te filtry wyrzucili, zmieniliśmy podłoże, zmieniliśmy dosyć dużą część maszynerii, która po prostu doprowadza do uzdatniania wody taką, żeby ludzie mogli w kranach sobie odkręcić i ją swobodnie wypić.
Do czego zachęcają fachowcy, ponieważ woda dostępna w kranie często może dorównywać jakością tej sprzedawanej w butelkach.
Czy możemy poczuć, że znajdujemy się u podnóży polskich gór, nie wyjeżdżając nawet ze Skarbimierza? Jak najbardziej. Potwierdzić może to publiczność, która uczestniczyła w koncercie zespołu Góralska Chora. Zobaczcie, jak wyglądało to wydarzenie.
Choć styczeń już w połowie, kolendy wciąż żywo brzmią w Skarbimierzu. Tym razem mieszkańcy kolędowali nieco inaczej, bo po góralsku.
Witajcie po góralsku. Hej, nazywamy się Folk Kapela Góralsko Chora, co po góralsku i słowacku oznacza górę. Przyjechaliśmy do was ze Szczyrku, z Martina i z Poronina, tak co by wam tutok w Skarbimierzu na góralską nutkę zagrać. Tak to się u nas w górach po góralsku kolęduje.
Jak się okazuje, kolendy kolendom nierówne. Podobno góralskie wykonania są milsze dla ucha i bliższe sercu.
Górale mają w sobie tyle energii, że może dlatego ludziom się podobają właśnie te wykonania góralskie.
Jest jakieś, wydaje mi się, weselsze takie, bardziej żywiołowe. O.
Bardziej takie radosne, wesołe, skoczne.
Prócz tych wesołych i skocznych, nie zabrakło również spokojniejszych propozycji.
Mieliśmy już możliwość wysłuchania kolęd w wykonaniu naszych dzieci, zespołów artystycznych, chóru. Ostatnio był zespół z Ukrainy, który też muzycy śpiewali kolendy polskie. Myślę, że to jest takie podsumowanie jakby tego okresu świątecznego.
Pozostaje nam tylko czekać na kolejne święta i kolejne wspaniałe koncerty kolędowe.
Kiedy już weszliśmy w nowy rok, warto pomyśleć o związanych z nim nowych planach. W gminie Skarbimierz szykuje się już kolejna inwestycja, a o tym, czego będzie dotyczyć, dowiecie się z naszego materiału.
Początek roku to czas planów i podsumowań. Inwestycje i budżet na rok 2016 w naszej gminie są już dokładnie określone.
No, na przyszły rok zaplanowaliśmy kwotę po stronie dochodów 42 849 722 zł. Takie największe inwestycje planowane w 2016 roku to głównie termomodernizacja obiektów po byłej szkole w Żłobiźnie na kwotę 6 milionów złotych. Tutaj oczywiście będziemy składać wnioski o dofinansowanie środkami unijnymi. Myślimy, że 85% środków otrzymamy, z tego 15% będzie wkład własny gminy.
Oprócz niezbędnych remontów dróg i obiektów oraz budowy ścieżek rowerowych, przewidziane są uzbrojenia terenu i rozwój infrastruktury koniecznej do funkcjonowania przemysłu, podobnie jak w roku ubiegłym, który już możemy podsumować.
Wskaźnik inwestycyjny był wysoki, pomimo że tamten rok miniony nie był obfity w środki pomocowe.
Robiliśmy to głównie na własnych środkach.
W tym roku gmina chce maksymalnie skorzystać z dostępnych środków pomocowych z budżetu państwa i Unii Europejskiej, co widać na planach budżetu sołeckiego.
W sołectwach przyjmujemy taką taktykę, że w każdym sołectwie będzie realizowana jakaś inwestycja i także tych inwestycji będziemy wykonywali kilkanaście. I każde sołectwo ma wydzielone środki, ma inicjatywę właśnie inwestycyjną, z tym, że nie każdą inicjatywę będziemy wspierać w większym stopniu, jak to było dotychczas, bo dotychczas to było tak, że wystarczyła inicjatywa sołectwa, wydzielenie części środków na dokumentację czy na cząstkę robót, a resztę dofinansowaliśmy z budżetu ogólnego. A tym razem jednak tą taktykę zmieniamy, że nadal inicjatywa pozostanie po stronie sołectw, ale tylko wybieramy te zadania, na które mamy szansę pozyskać środki pomocnicze.
Co da realnie jeszcze większe kwoty inwestycyjne. Podobnie jak w latach ubiegłych, Skarbimierz według prognoz będzie wśród liderów gminnych inwestycji w województwie.
Styczniowe wydanie wiadomości powoli dobiega końca. Pamiętajcie, że kolejny serwis informacyjny zobaczycie w drugą sobotę lutego. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia.